Siemanko widzowie, mam dla was dobrą wiadomość. Dzisiaj przyszedł do mnie święty Mikołaj. Chociaż trochę był podejrzany, no bo miał głos podobny do taty. To wie? Może taki ma głos? Dobra. Ale pokażę wam, co do... Tutaj na przykład mamy jajka niespodzianki na mój unboxing. Mam też Fairouta Juniora. I mam też naklejki, które przykleiłem na łóżko. I mam też książkę z matmy, ale Minecraft. Dobra. Jeszcze mam takiego konia i Steve'a. Trochę podejrzane. Ale ten trolejbus ma mój brat Adam.
Nie, ja.
Jest jeszcze taki konik bojany i taki piesek. Grzesiu chciał go mieć w sklepie. Dobrze wiem. Mamy też taką wywrotkę. To na przyjęcie przy królu. Nie wiem, dobra. Ale tutaj mamy pomarańcze. Albo nie wiem. Mamy też elementarz dla trzylatka, naklejki. I nie wiem co. To już są chyba prezenty Adama albo Grzesia. No i raz podziękowania. Jeśli święty Mikołaju lub Fairoucie to oglądacie, to serdecznie. Ale to serdecznie dziękuję Ci, święty Mikołaju, za te wszystkie prezenty, a najbardziej za Fairouta Juniora. I za tą naklejkę z 9, z nie wiadomo ile Robuxami i z jednym Robuxem. I dziękuję Ci też, Fairoucie, za to, że napisałeś mi autograf. Bardzo Ci dziękuję. I dziękuję Ci też, Fairoucie, za tego pieska Fairout Junior. Jest totalnie fajny.
No i mam nadzieję, Fairout, że dodasz jakieś dźwięki do tego psa, no bo pies Grzesia ma dźwięka, jest pluszakiem. Tak więc na tyle. Idę publikować na YouTube. Niara.